Feliks Janiewicz był polsko-litewskim migrantem, kompozytorem, dyrygentem, pedagogiem, organizatorem życia muzycznego oraz współzałożycielem festiwalu w Edynburgu. Urodził się w tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku w Wilnie, które wówczas znajdowało się na terenie Rzeczypospolitej Obojga Narodów. W tych czasach tak właśnie nazywało się państwo polskie, złożone z korony Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Wysoki poziom gry na skrzypkach, na skrzypcach Janiewicz osiągnął już we wczesnej młodości. W wieku piętnastu lat został przyjęty do orkiestry króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, w której pełnił funkcję nadwornego skrzypka. Służył w królewskiej orkiestrze nie dłużej niż siedem lat, doskonaląc umiejętności gry na skrzypcach, ale przede wszystkim poznając współczesny repertuar. W Teatrze Stanisławowskim słuchał oper Mozarta czy występów innych znamienitych wirtuozów ówczesnej Europy. Też komponował swoje pierwsze minutuary skrzypcowe. Król Stanisław August Poniatowski był ta pod takim wrażeniem talentu i błyskotliwości młodego gracza, że ufundował mu zagraniczny wyjazd. Pierwszym przystank-, pierwszym przystankiem w edukacyjnej podróży Janiewicza była Francja.
W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku Janiewicz uzyskał stypendium królewskie i pojechał do Nancy. Dlaczego nie wybrał się do większego miasta, chociażby do Paryża? Prawdopodobnie wyruszył do stolicy Lotaryngii z powodów ciepłych relacji tego regionu z Rzeczpospolitą. Chodzi o postać Stanisława Leszczyńskiego, który poza tytułem króla Polski nosił także tytuł księcia Lotaryngii i Baru. Pamięć o Leszczyńskim była tam ciągle żywa. Był dobrym gospodarzem swego nowego władztwa, zyskując u miejscowej ludności przydomek króla dobrodzieja. Wsławił się głównie, głównie jako mecenas sztuki i nauki. Zatem na pewno wiele słyszał o nadzwyczajnym skrzypku, którego patronem został sam st- król Stanisław August Poniatowski. Poza tym rodzina Poniatowskich posiadała tam rezydencję, więc zmniejszyło to królewskie wydatki na opłacenie pobytu i wspierania, wspierania rozwoju cenionego przez siebie skrzypka. Rok później udał się do Wiednia.
W czasie swojego pobytu w Wiedniu przypuszcza się, że Janiewicz pobierał lekcje kompozycji u Józefa Haydna, jak również wiadomym jest, że nawiązał kontakt z Wolfgangiem Amadeuszem Mozartem. Kiedy Mozart usłyszał, jak Janiewicz gra na skrzypcach, był pod wielkim wrażeniem. W lutym tysiąc siedemset osiemdziesiątego piątego roku debiutował w Burgtheater. Wirtuozeria Janiewicza została prędko doceniona nie tylko przez austriacką publiczność, ale i środowiska muzyczne. Zdaniem Otto Jahna, dziewiętnastowiecznego niemieckiego muzykologa, najbardziej rozpoznawalny z wiedeńskich klasyków, zadedykował mu Andante na skrzypce i orkiestrę K V czterysta siedemdziesiąt, czyli drugą wersję części drugiego koncertu skrzypcowego D-dur K V dwieście osiemnaście. Rosyjski muzykolog Igor Bełza twierdził, że Mozart skomponował ten utwór na wyraźną prośbę polskiego skrzypka, który miał być pierwszym wykonawcą tego utworu. Michael Kelly, mieszkający w Wiedniu irlandzki tenor, przyjaciel Mozarta, wspominał Janiewicza jako jednego z najlepszych skrzypków świata. Tak o nim pisał. Janiewicz to bardzo młody, zdolny człowiek w służbie króla Polski. Dźwięk, jaki wydobywał ze swoich skrzypiec, pozostawiał niezapomniane wrażenie. Był również znakomitym koncertmistrzem orkiestry. Swoje koncerty zawsze zakończył skomponowanym przez siebie polonezem. Jego wariacje były również naprawdę piękne.
Kontynuując swoją europejską podróż, Janiewicz na dłużej zagościł we Włoszech, gdzie prawdziwie rozkwitła jego kariera skrzypka solisty. Posługiwał się obcymi językami. Na królewskim dworze nauczył się nienagannych manier, dzięki czemu oczarowywał możnych na odwiedzanych przez siebie salonach. Po jednym z wiedeńskich koncertów Janiewicz został przedstawiony księżnej Izabeli Lubomirskiej, która, zauroczona jego talentem, zaproponowała wspólną podróż do Włoch oraz później sfinansowała mu dalszy pobyt we Włoszech i lekcje u Pietro Nardiniego oraz Gaetano Pugnaniego tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem. W Neapolu występował między innymi w Conversazione degli Amici, Krąg Przyjaciół, jednej z najważniejszych instytucji muzycznych tego miasta. Z zachowanego kwitu bankowego wynika, że na jednym z koncertów zarobił piętnaście dukatów. Była to niebagatelna suma.
Wyższa od zarobków innych muzyków, którzy występowali tego wieczoru.
Z Włoch udał się ponownie do Francji, ale tym razem do samej stolicy, gdzie zadebiutował dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku, grając na skrzypcach w Concert Spirituel. Występował również pod, podczas Concert de l'An Olympique. Wszystko wskazuje na to, że dzielił wtedy scenę z Jeanem Jeremiem Umbaltem, skrzypkiem i wydawcą. Nakładem jego drukarni wydawano później dzieła Feliksa Janiewicza. Polski wirtuoz szybko zyskał sympatię paryskich elit, także kręgów związanych z królem Fran- Francji Ludwikiem szesnastym i księcia orleańskiego Ludwika Filipa Józefa, co przyczyniło się do tego, że autor pierwszego polskiego koncertu skrzypcowego od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku był członkiem orkiestry księcia orleańskiego, a przez pewien czas był nawet nauczycielem gry na skrzypcach i śpiewu córki księcia. Jednak znów los okazał się przewrotny. Encyklopedia muzyczna z połowy dziewiętnastego wieku przywołuje polityczne wstrząsy, które przerwały rozwój jego kariery we Francji. Po wybuchu Wielkiej Francuskiej Rewolucji w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku Feliks Janiewicz wyjechał do Królestwa Wielkiej Brytanii.
Do Wielkiej Brytanii zaprosił Janiewicza Johann Peter Salomon, impresario sprowadzający do Anglii największe sławy ówczesnej muzyki. Polski skrzypek od razu wsiąkł w brytyjskie życie, życie koncertowe. Krytyk gazety The Times pisał: Wielki skrzypek Janiewicz osiągnął nadzwyczajny poziom pewnego nośnego tonu prowadzenia smyczka, który daje nadzwyczajny efekt wspaniałego wykonania, przeplatającego w pięknych frazach prostotę i pasję. Jego nazwisko początkowo pisane było jako Felix Janiewicz, choć on sam zmienił to zaraz po przyjeździe do Wielkiej Brytanii na Felix Janiewicz, pisany przez X i przez Y, aby miało bardziej angielską formę. Często występował z Haydnem, który przez pięć lat od roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku regularnie gościł w Anglii. Wszystko dzięki wsparciu wspomnianego już Salomona. Wiedeńczyk dyrygował koncertami w Hanover Square Rooms, ponoć jednej z najlepszych akustycznie londyńskich sal koncertowych tamtych czasów, na których występował często jego polski przyjaciel. Janiewicz występował nie tylko w stolicy, gościł również na scenach między innymi w Liverpoolu, Brighton i Manchesteru. To podczas jednego z tych koncertów poznał swoją przyszłą żonę. W październiku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Feliks Janiewicz ożenił się z Elizą Breeze. Mie-, zamieszkali w Liverpoolu, gdzie spędzili piętnaście lat. Janiewicz kierował orkiestrą, organizował własne cykle koncertowe. Został także biznesmenem. W tysiąc osiemset pierwszym roku założył sklep Musical Instruments Warehouse, zajmujący się sprzedażą instrumentów i drukowanych przez siebie nut.
Był, były to głównie miniatury muzyczne, a także transkryp-, tan-, transkrypcje znanych opery, arii operowych, zbiory ćwiczeń i prostych utworów dla miłośników gry na instrumentach klawiszowych. W tysiąc osiemset trzynastym roku Janiewicz znalazł się wśród trzydziestu założycieli Philharmonic Society of London, towarzystwa muzycznego skupiającego zawodowych muzyków, stworzonego w celu promocji wykonania najlepszej i najbardziej uznanej muzyki instrumentalnej w możliwie najdoskonalszy sposób. Od tysiąc osiemset piętnastym roku Feliks był jednym z dyrygentów występujących z muzykami londyńskiego towarzystwa. Elitarne zgromadzenie, zgromadzenie zajmowało się nie tylko wykonawstwem, ale także zamawianiem nowego repertuaru. Jedna z kompozycji powstałych na zamówienie współzałożonej przez Janiewicza była Dziewiąta Symfonia d-moll Ludwika van Beethovena. Od tysiąc dziewięćset dwunastego roku organizacja ta nosi nazwę Royal Philharmonic Society, czyli Królewskie Towarzystwo Filharmoniczne. W tym samym czasie Janiewicz został zaproszony jako dyrygent pierwszej orkiestry festiwalowej do Szkocji, gdzie, jak się później okazało, odnalazł swój nowy dom.
W tysiąc osiemset piętnastym roku skrzypek przeniósł się wraz z rodziną do Edynburga, szkockiego miasta, gdzie współorganizował pierwsze festiwale edynburskie. Polsko-litewski wirtuoz występował jako skrzypek i dyrygent w niemal wszystkich liczących się salach koncertowych Wielkiej Brytanii. Recenzje z jego występów docierały nawet do Polski. Notki dotyczące gry Janiewicza ukazywały się między innymi w rozmai- Rozmaitościach, Ruchu Muzycznym i Kurierze Warszawskim. Korespondent Kuriera pisał w grudniu tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku. Byłem w Edynburgu na koncercie danym niedawno przez panią Catalani. Muzykę przygotował nasz rodak, pan Janiewicz. Od dawna tam osiadł, osiadł i strasznie miały za, za doskonałego artystę i przyjemnego kompozytora. Jego córka Felicja gra doskonale na fortepianie, a na jednym z koncertów śpiewały razem z Catalanią. Mowa o słynnej włoskiej śpiewaczce Angelice Catalani, która zapa- zapełniała najważniejsze europejskie teatry operowe. Koncertując w Wielkiej Brytanii, zawsze występowała z Janiewiczem. W tym czasie brytyjskie sale koncertowe odwiedzał również pan, sam Nico, Niccolo Paga, Paganini, włoski skrzypek, alto, altowiolista, gitarzysta i kompozytor. Jeden z najważniejszych pro, Programatorów muzyki romantycznej, który zwracał się do zaawansowanego wiel- wielkim Janiewicza per mój mistrzu. Do dzisiaj zachował się, w ksio- zachował się książkę, książkę, książkę z autografami rodzinnymi, w której znajdują się fragmenty listów od muzycznych partnerów Janiewicza, Niccolo Paganiniego oraz słynnej śpiewaczki operowej Angeliki Catalani, z którą wspólnie koncertował przez prawie piętnaście lat. W Edynburgu głównym celem Feliksa było wykonywanie i organizowanie koncertów przed jednoczesnym utrzymywaniem więzi z Liverpoolem i Londynem. Janiewicz był zarówno muzykiem, jak i impresariem. Odchodząc od systemu mecenatu, muzycy sami stawali się organizatorami, a, udan- a udana kariera muzyczna wymagała wielkiego nakładu pracy i poświęcenia czasu na zawieranie nowych znajomości w środowisku muzycznym, pielęgnowanie tych relacji i organizowanie własnych koncertów. To właśnie odróżnia brytyjskiego karier- brytyjską karierę, karierę Janiewicza od jego kontynualnej w Europie kon- kontynentalnej. Był znany jako gwiazdor, solista i lider orkiestry, ale w Wielkiej Brytanii rozwinął bardziej zróżnicowaną karierę, stając się również impresariem i przedsiębiorcą. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku Janiewicz postanowił przejść na emeryturę. Jednak dopiero dwa lata później, będąc w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat, zagrał swój pożegnalny koncert. Niemal do końca życia udzielał lekcji gry na skrzyp- skrzypcach i fortepianie. Zmarł dwudziestego pierwszego maja tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. Został pochowany w Warriston Cemetery w Edynburgu. Bądźmy dumni ze swych korzeni, dbajmy o nie i czcijmy pamięć tych, którzy zapisali się na kartach historii, służąc naszej ojczyźnie.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, Jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Nie rozpaczaj, lube dziewczenie, w polskiej ziemi nie będzie mu źle. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ Ukochany twój, policzony będzie trud i znój. Za ojczyznę poległ ukochany twój.
Hello, I'm Josie, and as many of you might know, I am Janiewicz's great, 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 great granddaughter. So it's very nice to be able to send a message to you today. I'm looking forward to visiting the school in December. And I hear that you've done a beautiful school project all about Janiewicz. And I've seen a couple of the lovely drawings that you've done, and I know you've been learning all about his life and his music. I saw a picture of some of you visiting his grave and laying flowers there. That was a beautiful thing to do. And I know that some of you have also been able to go and see the exhibition that we had at the Georgian House on Charlotte Square in Edinburgh. Now, for those of you who weren't able to see the exhibition, um, we have a gift for you. So you're all going to be able to take home a copy of the booklet all about the exhibition. So in the book, it will tell you all about his story, his life, and there are illustrations of the portrait, which I know you know about. You've drawn some versions of that, and many of the beautiful things that we had in the exhibition. So some of you, I think, may not have seen the exhibition, so I wanted to show you a couple of things. The exhibition is finished now, and some of the things that belonged in our family uh, have come back to me. So I wanted to show you one or two of those. So for anybody who hasn't already seen these in the exhibition, here is something that belonged to, to Janiewicz and that was in fact the oldest thing that we had in the exhibition. Now this was a little travelling bowl and stand. It's in two pieces, and if I take the top piece off, you can see that that's a bowl. And underneath it was a stand. You can see it's got the little legs on it here and here.
And the bowl goes upside down on top. But if we look in more detail at the stand, inside there is a coin. You see the round coin in the middle. And that comes from the Polish-Lithuanian Commonwealth, and the date of that is seventeen fifty-three. So the coin dates from even before Janiewicz was born in seventeen sixty-two. And if we look at the other side, now those of you who saw it in the exhibition could only see it one way in the display case. Can you see this is the head's side of the coin, and that is the Polish king, Augustus the Third, and he was the king before the one who was Janiewicz's patron, Stanislas August Poniatowski. So I thought you would like to see that as one of the very beautiful things. It's silver that came down from Janiewicz. He almost certainly used this dish when he was traveling, and that has come all the way down the generations in our family and down to me. And the other thing I wanted to show you, two things actually. This one is a bell. And in Janiewicz's time, some people had um, a maid in their house who would bring the meals in. Can you imagine that? Nobody has a maid now. But if you had a maid who would come and serve your dinner and then clear the dinner away afterwards, then when it was time for the dishes to be cleared away, then we can imagine that Janiewicz, or perhaps Eliza, his wife, would have rung the bell. And this bell has some very interesting patterns on it. I wonder if you can see those patterns as I turn it round. And there's one especially interesting detail on here. And I don't know if you're going to be able to see it, but on here, just above where my finger is pointing, there's a P, a capital P, the letter P, and on the top of it, there's a crown. And that was what we call a hallmark. So hallmarks were the marks by the silver makers, the silversmiths. And this one is believed to be from the period when Janiewicz was in Paris. The P is for Paris in France, not Poland or Poniatowski, which we might have guessed.
Um, and it's believed that this dates from the time of the French Revolution, which was when Janiewicz was in Paris, and it was because of the French Revolution that Janiewicz decided to get on a boat and come to Britain. And as we know, the rest is history. All of the legacy that he gave to us in his music and in his involvement in founding the first Edinburgh Festival, all of that came about because of his move to Britain. So the one other thing that I wanted to show you was um, a short recording of a singer and a pianist in the Georgian House in Edinburgh when the piano that has Janiewicz's name on it was being played for uh, in the rehearsals for one of the concerts in the Georgian House on the last weekend of the exhibition. So I thought you would like to hear that, to hear the singer, to hear a little bit of the piano being played. Now, the piano behind me here, that's not Janiewicz's piano, that's, that's my piano, but it is quite an old one. My piano is more than a hundred years old. But Janiewicz's piano is more than two hundred years old, and it has a very different sound. It's a very special sound with a beautiful resonance to it. So I thought you would like to hear a little bit of that. And I'm hoping that now the piano has gone back to its home in the Polish ex-combatants house on Drummond Place in Edinburgh, that there might be a chance for you to hear it there perhaps sometime next year.
Un molto di gioia mi sento nel petto, che annunzia diletto in mezzo al timore. Speriam che contento finisca l'affanno, non sempre, non sempre tiranno. Il fatto d'amor, il fatto d'amor. Un molto di gioia mi sento nel petto, che annunzia diletto in mezzo al timore. Speriam che contento finisca l'affanno, non sempre, non sempre tiranno.
Non si ritiranno il falque d'amor, il falque d'amor, il falque d'amor, il falque d'amor.